W programie Kultura Stylu odwiedzimy atelier projektantki Joanny Łubkowskiej. Będziemy również podczas premiery opery Don Giovanni w Centrum Spotkania Kultur. By dowiedzieć się, czy dla widzów opery dress code wieczorowy jest istotny i czy go stosują. Zapraszam. Witaj, Joasiu.
Witam serdecznie.
Przygotowałaś przepiękne stylizacje karnawałowo-sylwestrowe. Chciałabym, żebyś opowiedziała o tych kreacjach i o trendach w tegorocznym Sylwestrze i karnawale.
Jeśli chodzi o trendy, no wiadomo, one co roku gdzieś tam się zmieniają trochę, ale cały czas gdzieś tam ten blichtr, błysk to cały czas jakby z nami jest, więc też my tutaj w atelier stawiamy na to, na metaliczność, na właśnie taką bling bling, bling efekt, ale tak, ale zauważyłam, że właśnie w tych trendach, w tegorocznych jest dużo srebra i takiego ciemnego srebra, bardziej opalizującego, więc no mamy kilka takich propozycji tutaj żeśmy zaprezentowali.
Czyli błyskotki muszą być. Ja się tak przemieszczam, czyli to masz na myśli, tak? Te kreacje, ta duża ilość.
Tak, tak. Staramy się właśnie łączyć to takie srebro wyostrzone właśnie z tym opalizującym. Fajnie to współgra, fajnie tak wokół siedzi, migocze i robi taki efekt głębi w stylizacjach albo w koliach, bo też jak kolie robię, bo też jestem odpowiedzialna za produkcję jakby tych kolii, to też staram się właśnie przemycić te dwa wymiary, jakby tą ciemną stronę srebra i jasną.
Tak.
I to bardzo fajnie wygląda. I na szyi, na dekolcie, ale też właśnie łączymy to w strojach czasem.
Moją uwagę przyciąga też ta kreacja, gdzie jest dużo odsłoniętego ciała, prawda?
<laughs> Tak.
Gdzie mamy taką tą grę między tym właśnie odsłonięciem a zasłonięciem ciała. Opowiedz o tym.
No jest to też jakby jedna z moich ostatnio ulubionych stylizacji na ten sezon i paniom się też bardzo podoba. Realizujemy ją często w różnych odsłonach, krótszą, czasem bez rękawa, ale właśnie ten efekt fali tutaj doczepianej w tym płacie bardzo się paniom podoba.
Tak.
Też robi taki właśnie deformujący, ale bardzo korzystnie dla dekoltu i tutaj biustu. Ciekawy efekt.
Czy taką kreację zaproponowałabyś i dopasowałabyś do każdej pani, do każdej sylwetki?
No wiadomo, że to też jest tak, że trochę czasem sylwetka rządzi w jakiś sposób fasonem i rzeczywiście może akurat ten model no, w jakiś tam sposób w pewne wymiary się jakby plasuje, aczkolwiek no, pewne elementy można zaproponować, jeżeli wiadomo, panie są bardzo bardziej kobiecych kształtów, to no, często też no, musi być gorset, nie może być na miękko, więc to są takie aspekty, które właśnie na konsultacji naszej my paniom doradzamy, staramy się zawsze namawiać, żeby mierzyły wszystko, żebyśmy właśnie na żywo zobaczyły, jak to wygląda na danej sylwetce.
Chciałabym, żebyś o jeszcze jednym trendzie mi opowiedziała, ponieważ tutaj też przyciąga moją uwagę ta kreacja w tym kolorze takim limonkowym. No i oczywiście ten Błysk, o którym mówiłaś, prawda, występuje na sukni, ale też nieśmiertelny tiul, który od wieki wieków, prawda, chciałoby się powiedzieć, funkcjonuje.
Mhm. <laughs> Tak. Dokładnie.
I oczywiście plus pióra marabuta.
No ten marabut to też króluje i chyba nigdy nie zejdzie z tych salonów.
Kolejny sezon, prawda? To już...
Wprawdzie właśnie może kolory się zmieniają, odcienie. Często panie kombinują i naprawdę różnie to co roku wygląda, ale rzeczywiście sam fakt jakby tego przepychu, które te pióra fundują i jest jakby no, zawsze pożądane i gdzieś tam, a kolor to wiadomo, no ten jest bardzo nietypowy i zazwyczaj no, pewnie panie decydują się na ciemniejsze, bardziej takie stonowane ze złotem, ze srebrem, ale no, zdarzają się panie, które chcą bardziej zabłysnąć.
Tak, przepiękne. Chciałabym, żebyś mi powiedziała o tych ozdobach, które robisz, dlatego że one są wyjątkowe, one są duże, one są spektakularne.
Mhm.
Powiedz, bo to jest też taki twój znak rozpoznawczy, te kolie. I do tego też robisz kolczyki, prawda?
Może trochę tak.
Czyli całościowo można sobie na przykład, o właśnie, bransoletki też, tak.
Też. Mhm. Bransoletki też robię.
Tak jak powiedziałam, to jest twój znak rozpoznawczy.
Mhm.
Ja rozumiem, że ta biżuteria też jakby jest wykonywana przez Ciebie i dołączana do tych stylizacji, że one jakby nawiązują do siebie, prawda?
Tak, często. Tak, no ja zaczęłam w ogóle swoją przygodę z biżuterią od biżuterii, później dopiero pojawiły się jakieś aspekty tam odzieżowe, ale cały czas próbuję jakoś przemycać w ogóle ten efekt biżuteryjny w odzieży. No ale generalnie no, <clears throat> jeśli chodzi o samą biżuterię, to gdzieś tam zaczynałam od mniejszych form, ale one urosły, ewoluowały, no i uwielbiam robić takie duże egzemplarze, ale wiadomo, klientki jak się trafiają różne, więc chętnie podziwiają te większe egzemplarze, ale często do dekoltów dopasowujemy mniejsze i realizujemy mniejsze, ale właśnie czasem też przemycam w odzieży, to tak już jak powiedziałam, i to też fajnie może współgrać, nawet w płaszczu. Czasem potrafimy gdzieś wyszyć jakieś pagony, albo tak jak tutaj widać właśnie do sukienki dodać, nie musi być na koli, może od razu być zintegrowana po prostu z jakąś właśnie kreakcją.
Bardzo ciekawe to jest.
I no nie chciałam się zamykać tak jakby, żeby to była typowo biżuteria, nie wiem, kolczyki, bransoletka, wisior, czy właśnie jakaś kolia. Tylko tak poszłam o krok dalej i gdzieś tam właśnie instaluję trochę w odzieży też te elementy.
Asiu, bardzo Ci za tę rozmowę dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, kochana. Dziękuję. Znajdujemy się w Centrum Spotkania Kultur w Lublinie, tuż przed premierą opery Don Giovanni. Opera to wysoka kultura muzyczna. Czy widzowie opery również przygotowali się stylizacyjnie do tego wieczoru i do tej premiery? Zobaczmy.
Co Panią przyświecało, wybierając takie właśnie stylizacje na dzisiejszy wieczór, wieczór w operze?
Ja jestem człowiek starej daty. Od zawsze do teatru, do opery, gdziekolwiek szłam na jakąś imprezę, starałam się odpowiednio dobrać strój, no bo tak zostałam wychowana i nauczona, że tak z szacunkiem do kultury należy.
Czyli te zasady dress code'u są dla Pani oczywiste i jasne.
Oczywiście. To jest z szacunku dla kultury i dla tych ludzi, którzy tu również przyjdą, chociaż nie wszyscy mają takie podejście.
To prawda, bo te czasy się rzeczywiście zmieniły, ale bardzo się cieszę, że Pani o tym pamięta i że o tym Pani mówi. Chciałam tylko zapytać jeszcze o Pani biżuterię, która jest bardzo elegancka i doskonale pasuje do tego zestawu. Czy to jest Pani ulubiona biżuteria?
No niekoniecznie, no mam parę ulubionych, ale akurat ta mi dzisiaj pasowała. Nastrój był do tego, żeby wziąć akurat ją do tej sukienki. <laughs>
Długa suknia to też jest taki element, który Pani właśnie na wieczór stosuje, zakłada?
Dokładnie. Uważam, że długa sukienka dodaje tej elegancji i właśnie ten szacunek budzi dla kultury.
A tu młode pokolenie, czerń. Rozumiem, że czerń to wieczór.
Bardziej chodzi o to, że czerń kojarzy się z elegancją i to jest po prostu takie galowe ubranie. Jako że opera to jest jednak kultura wysokich lotów, to jako że zostałam też wychowana w taki sposób, że do takich miejsc trzeba się ubierać elegancko, stąd moja stylizacja na dzisiaj.
Co Państwu przyświecało, wybierając takie, a nie inne stylizacje ubraniowe na dzisiejszy wieczór w operze?
Głównie pora roku, <laughs> więc tu w moim przypadku jest żakiet i spodnie, na sukienkę sobie nie pozwoliłam, ale też no, jakaś taka elegancja wymagająca, jeśli chodzi o spektakl, o miejsce, aby wszystkim miło tak i uroczyście się oglądało taki piękny spektakl, więc no, tak jak w gości się przychodzi do kogoś ubranym elegancko i stosownie, więc też i ta myśl nam przyświecała, żeby to wydarzenie uczcić również poprzez właśnie strój i taką wizualność wszystkich. Zresztą chyba widzę tutaj większości osób, <laughs> jeśli nie wszystkim, właśnie też to chyba przyświecało.
Marynarka to jest taki element stylizacji Dla pana ważny i na wieczór?
Tak, ważny i na wieczór, biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia z premierą dzisiejszej opery, także uznałem, że marynarka, poszetka jak najbardziej.
Za chwilę premiera opery Don Giovanni w Centrum Spotkania Kultur. Bardzo proszę powiedzieć, co pani przyświecało, wybierając tę, a nie inną kreację na dzisiejszy wieczór?
No dla mnie wyjście czy do opery, czy do teatru to zawsze jest duże święto i uważam, że wymaga ono właściwej oprawy. Czyli zakładam zawsze, staram się założyć ładną sukienkę, to jest też czas na wyciągnięcie nawet tych najwyższych szpilek, ładny makijaż, a ponieważ jeszcze mamy karnawał, no to stwierdziłam, że cekiny będą idealne.
Rzeczywiście wygląda pani zjawiskowo. Proszę powiedzieć, czy biżuteria to taki ważny element takiej stylizacji wieczorowej?
Dla mnie biżuteria jest zawsze ważnym takim akcentem, podbijającym całą stylizację. No ja akurat lubię błyskotki, bo one zawsze robią dobrze przy twarzy, jak tutaj coś zawsze świeci, twarz jest bardziej promienna, więc zawsze staram się dobierać także właściwą biżuterię.
Bardzo serdecznie dziękuję, dobrego wieczoru. Czy państwu jakiś dress code przyświecał, wybierając właśnie te, a nie inne stylizacje?
Wydaje mi się, że to jest taka okazja, na którą trzeba zwrócić szczególną uwagę, jeśli chodzi właśnie o dress code i wydaje mi się, że wieczorowe wydanie jest tu jak najbardziej na miejscu.
Wybrała pani przepiękne kimono, do tego minimalistyczna torebka. Ta całość jest bardzo spójna. Czy pani lubi takie kolory, czy to jest stricte wieczorowo dla pani?
Lubię takie kolory, ale jednocześnie jest to dla mnie stricte wieczorowy, bo na co dzień jak najbardziej nie boję się kolorów.
A proszę powiedzieć, pan postawił na czarną marynarkę, taki w zasadzie total look w czerni.
No tak, to czerń jest niezawodna, prawda? To i praktyczna, a jest wieczór, jest elegancka sytuacja, opera, widzimy się z sąsiadką no, w takiej innym anturażu, więc warto też się jakoś inaczej przysposobić.
Zwróciłam uwagę na pana przepiękny naszyjnik. Proszę o nim opowiedzieć.
A to jest taki wielofunkcyjny łańcuch, który też służy może służyć jako pasek na przykład, albo uprząż do czegoś, do jakiegoś worka. No jest to jakaś taka zdobycz z jednej takiej polskiej marki, ale polskiej marki. <laughs> No i tak, no to jakoś tak dodaje jakiegoś takiego animuszu.